<clears throat> Co?
Fuck? Ty mi zrobiłeś, ty śmieciu.
Co wy robicie?
Co ty mi kurwa zrobiłeś? Nie, jesteś jakimś zjebem.
Ale kto?
No ty kurwa.
Co stało?
Ale co ja ci zrobiłem?
No to mi powiększyło obraz jakiś, nie mieściło się na dwóch monitorach. Idiota.
<laughs> O kurwa, co?
Chyba niezły skrót klawiszowy.
O.
Pierdolnięty. No i teraz mi się odpala to jakoś... O dobra, szczęście, nie? Mi się tak na początku się tak zaczęło odpalać w ogóle w kącie jakimś, nie?
A spróbuj kliknąć ten Alt Enter.
Nie.
Ej, czekaj. Odpaliłeś.
Co? No.
No, bo ja wszedłem.
No już jest.
A, dobra.
O, dobra, jestem slackerem.
Wyliczamy. Dobra, ja jestem w końcu menadżerem.
Ja jestem szefem. He, Essa.
Esia. Znowu slacker.
Łatwo z wami. Dobra, kochani.
Elo.
Do roboty zapierdzielać. Bolo, mam cię na oku.
Morda. Zap się.
Co wam powiedział?
Czyli dwóch slackerów, tak?
A, o, o nie, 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 nie. Dobra. Okej.
Hey.
Kurwa. To będzie szybka rozgrywka, coś myślę.
Oh, not you again. I thought I told you to stop calling me. Just never call me again. Bye.
Szefie, szefie.
Co stało?
Widziałem, jak wariacie wyrzucał myszkę do śmietnika.
Nieprawda, to jest self-report. Przyłapałem Szymka i on od razu do ciebie poleciał.
E, a gdzie jest? Tak?
Ale ja pokażę, gdzie jest, ja
Dobra.
Jest w
pokażę, ja
Dobra, pokaż.
śmietniku w tym pokoiku.
pokażę. Proszę za mną.
Proszę, za mną, proszę tutaj.
Tutaj w tym i tutaj. On wyrzucił myszkę tutaj do śmietnika.
Tutaj.
A czyja to myszka jest?
No nie wiem, no zaraz się dowiem, poczekaj.
No. Nie wiem.
Grab mouse. Czekaj, opusz opuszczę. Oj, to jest moją myszkę jeszcze wyrzucił, nie?
Twoja myszka.
Sam wziął ze swojego.
Moją myszkę jeszcze wyrzucił.
Poza.
No, nie, niezły Szymek, nie?
Mam was na oku. To jest. Dobra, idę zadanie robić. A. Hmm. Co tam się dzieje?
Szefie, no ktoś, ktoś wirusem mój komputer zainfekował.
Lecę, lecę.
No, o co tu chodzi? Gdzie twój komputer?
Tutaj. Dziękuję bardzo.
Proszę. Pływa spotkanie.
Nie mogę wyjść. Panie menadżerze, o.
piętnaście sekund, żeby wyrzucić kogoś.
O, masz coś przyklejone.
Ale się udało. E, u ciebie tylko bolo nie widać tego, co masz napisane.
O.
Karteczkę masz.
Zobacz, grubo co on ma, przeczytaj to.
Tego nie widać.
Dobra, kochani.
Co ma?
<clears throat> Kto jest podejrzany według was?
Pokaż. Według mnie
Wariat.
Wodzu był obok śmietnika, jak się
podejrzany jest wariacie, bo
No.
zapalił.
wyrzucał myszkę swoją do śmietnika.
Nie, to Szymek był. Jeszcze moją myszkę wrzucił na mnie z wala, nie?
No a ja nawet nie mam biura przy tobie.
Fajny...
Ja...
Panie menedżerze, fajną
No
Weź tu masz, masz
masz e, karteczkę na plecach.
dobra, tłumacz się.
karteczkę masz. Odwróć się.
A ty się już nie podlizuj.
Właśnie.
<laughs>
Dobra, to jeszcze ci pokażę?
No. Nie pokazałeś tego mi.
Ja ci pokażę.
Dobra, panie Jan.
Pokazałem ci to.
Co pan tu widział podejrzanego?
Panie Janie.
No już tak naprawdę to nie widziałem za bardzo, tylko ten pożar zgasiłem. No tak to nie widziałem.
Dobrze, dobrze.
Ja z, z tym, z Bolkiem
O!
Wodzu tak wielko
<laughs> Ej, panie
gasiliśmy ten pożar.
podejrzanie.
menadżerze, proszę zobaczyć, co, co Let mi na, ma na plecach. Panie menadżerze.
Proszę mi to zdjąć, grzybek.
Oj, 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 to jest mocne.
Dobra. Ryzykuję.
Oj, oj, oj.
Proszę zobaczyć na ukończone zadania. Oj.
Aha.
Szefie.
Aha.
Szefie, proszę zerknąć tutaj. Ukończone zadania. Oj. Czemu to się zniknęło? No bo skończył spotkanie, no.
Ja nie można wyjść teraz.
Kurde.
Tam otworzyć.
Dobra, kochani, do roboty. Ej, bo zaraz to przegramy. Do roboty. Halo, halo, halo.
Szefie, szefie, szefie.
No, no.
Muszę skoczyć do toalety.
No to idź.
Dziękuję.
Bolo, chodź tu.
O. O.
<laughs>
<laughs> Nie zostaw z ustami, proszę.
Ej.
Co tu się dzieje?
Zamknąłeś mnie tu, śmieciu.
Nie ja.
Przecież wiem, że ty masz miecz, idiot.
Bolo, poczekaj na mnie. Bolo. Poczekaj. A, bo dobra. Panie, ja nie mogę panu ufać.
Co? Co chcesz? Dobra, idę do...
O, dziękuję.
Ej!
Chciałem ci dać, ale ty nie chciałeś to. Dobra, robimy zadanie, bo przegrywam.
A ja m- mogę coś więcej jakby robić tym asystentem, wiesz może?
Szczerze nie.
Okej.
Ale chyba po prostu masz taki napis.
Panie menadżerze,
Co tam? O, pali się.
widziałem, że ktoś podpalał śmietnik.
No to lecimy.
Gdzie jest ten? O, już.
Ej, ktoś mi... Ktoś mi wirusa dał.
Co jest?
I to jeszcze.
Eee,
Może mi pan odblokować komputer?
tak, już, już, już.
Szefie, potwier- potwierdzenie ze sprzedażami wrzucę na pana biurko, dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Co się dzieje?
Idę zanieść.
No.
O, tu gdzieś ucieka. Co ty drzwi zamykasz?
Dziękuję.
Proszę.
Panie, panie menadżerze, panie menadżerze, ja chciałem
Tak?
Szefie, szefie.
zgłosić, że ten czarny za panem zamknął prze- mi drzwi przed nosem, nie mogłem przejść.
Co ty pieprzysz, kurna?
No w sumie ty też
Ja idę do
Szefie, proszę się tym nie przejmować.
zamykałeś przy mnie, więc...
drawera.
Ja się tym zajmę. Szefie, ale czy mógłbym poprosić o podpisanie dokumentów? Tylko tutaj na biurku są.
Tak, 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 tak. Eee,
No weź, organizuję ten, nie przeszkadzaj mi.
już.
Dziękuję bardzo.
O.
Dziękuję.
Proszę.
A gdzie są te klucze?
Ale, o, a to jeszcze mamy czas chwilę. A to czyja myszka jest?
Nie no, ktoś drzwi zamknął. Ktoś, ktoś tam drzwi zamknął, no.
Jak to? Czyja myszka? Ej, niech pan zobaczy, co jest w koszu, panie menedżerze.
Tu ktoś wirusa ma.
Nie no. Drzwi pozamykali.
<clears throat> No ładnie, Bolo, tak się zamykać.
Jest. Przypał jest.
Ej, Bolo zamyka drzwi ciągle.
<laughs> Co ty pieprzysz? Nie zamykam drzwi. Ale nie mam klucza.
No ma klucze w ręku.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, proszę was, proszę was, ja nie mam kluczy nawet.
<laughs>
Nie, nie widać.
Nie, nie mam, proszę, proszę, to nie byłem ja.
Dobra, na kolana i do pana, tak?
Dobrze, dobrze.
Dobra, psie czarne. O, pół.
Dobra, jak dla mnie Janek jest czysty, to mamy tego.
Czy mógłbym...
Dobra, kto ma jakieś podejrzenia, to kogo?
Ej, asystent, pokaż te taski, pokaż te taski, asystent.
Już. Sekundę, muszę to upuścić. Porównajmy na przykład wykonane zadania dwóch panów. Czas spędzony na komputerze.
No, no.
O.
I co, ja wygrywam.
Dobrze, może, może wybrałem randomowo zbyt.
O kurde. Ale masz fajne te.
No i co?
Dobra.
Podnoś kierownica w grze, jak zwykle.
Wodzu, nie dam ci wybrać.
Panie menadżerze, pan ma karteczkę lafociąg. Ja panu to zdejmę.
<laughs>
O, no i pięknie.
O. Esta, esta.
Ja rozumiem.
A mógłbym tutaj klucze do tych drzwi, bo
Już, są na ziemi. No.
to wezmę, bo tam... Gdzie te klucze?
No, ktoś wziął, pewnie Bolo.
No nie.
Panie menadżerze, bo my
Bo tam trzeba, do
Tak?
przegramy zaraz.
serwerowni trzeba tam.
Ej, mamy, przegramy.
My przegramy zaraz.
Przegramy przez taski.
Laskę róbcie, kochani.
Ja mam osiemnaście sekund do kolejnego taska.
Tak, zrobiony.
Jak ty jak dozorca nie masz.
Yy, tam.
A, fajnie, mojej myszki nie ma.
Tutaj ja tylko zostawię.
Dobrze. Nie ma co, kochani. <clears throat>
Ja punktualny jestem.
Dobrze.
Spóźnialski. Jeden i drugi.
Dobra, macie jakieś podejrzenia, musimy kogoś zwolnić.
Tak, chciałbym porównać na- Jana Grzybka wykonane zadania do zadań wykonanych przez na przykład yy, wariacie.
Albo przegramy na taski, albo tu.
Oho.
No.
I ja chciałem powiedzieć, że Jan Grzybek był przed chwilą przy moim y, biurku,
Jeśli... O.
No bo musiałem antywirusa.
powiedział, że chce skorzystać z komputera i y, jak zobaczył, że stoję przy nim ciągle, to zrezygnował z tego.
No co ty się skarżysz?
A możesz
Nie,
A przecież antywirusa to się
porównać? A możesz?
zrezygnowałem, bo było...
klika szybciutko.
Meeting był.
Możesz porównać swoje taski z y, taskami Grzybka?
Meeting był.
Mogę jedna na rundę. Nie wiem, teraz nie mogę tego kliknąć.
No wiadomo, wiadomo, dobra, to jest saker.
<laughs> Nie no, naprawdę no.
Dobra, ja ryzykuję, kochani. Albo to wygramy, albo przegramy przez taski, więc...
Tak. A na jakiej podstawie?
No to...
Proszę, proszę swoje myślenie przedstawić.
Ryzykuję, Bolo.
Aha, swoje jesteś.
No nie.
Kurw. Ja się zastanawiałem, myślałem, że Janek... Albo Janek po tym tym, albo że Bolo, ale już kurwa myślałem, że Bolo czysto, ale mówię chuj.
Janek dobry chłopak, Janek dobry chłopak.
Kurwa, dałem się kurwa porobić.
No i wiadomo, że wodzu był.
Wiadomo, klasyk.
Ja.